Witaj na dzisiejszych wieczornych afirmacjach. Na pewno jesteś zmęczona po całym dniu pełnym wyzwań. Kiedy wieczorem pozwalasz sobie na skoncentrowanie się na afirmacjach, tworzysz solidną podstawę do tego, aby twój umysł pracował przez całą noc, tworząc pozytywne scenariusze i obrazy. Pamiętaj, że to ty masz kontrolę nad swoimi myślami, a wieczorne afirmacje to doskonałe narzędzie na wykorzystanie tej kontroli w celu poprawy jakości swojego życia. Niech to będzie Twoja codzienna inwestycja w dobre samopoczucie i lepszą przyszłość. Weź głęboki wdech i wydech. Znajdź wygodną pozycję i powtarzaj za mną. Jestem wdzięczna za dzisiejszy dzień. Jestem wdzięczna za dzisiejszy dzień. Akceptuję siebie bezwarunkowo. Akceptuję siebie bezwarunkowo. Dziękuję sobie za to piękne życie i za sen, który nadchodzi. Dziękuję sobie za to piękne życie i za sen, który nadchodzi. Mam moc przekształcania swoich marzeń w rzeczywistość. Mam moc przekształcania swoich marzeń w rzeczywistość. Oddalam wszelkie wątpliwości i wierzę w siebie. Oddalam wszelkie wątpliwości i wierzę w siebie. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Jestem z siebie dumna. Jestem z siebie dumna. Każdy oddech jest krokiem w kierunku relaksu i wewnętrznego spokoju. Każdy oddech jest krokiem w kierunku relaksu i wewnętrznego spokoju. Jutro jest nowym rozdziałem w moim życiu. Jutro jest nowym rozdziałem w moim życiu. Czuję się bezpiecznie. Czuję się bezpiecznie. Moje marzenia kształtują się zgodnie z moimi intencjami. Moje marzenia kształtują się zgodnie z moimi intencjami. Każdy dzień przynosi mi coraz więcej dobra. Każdy dzień przynosi mi coraz więcej dobra.
Jestem pełna miłości i dobroci. Jestem pełna miłości i dobroci. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało jest zrelaksowane. Mój umysł jest spokojny, a moje ciało jest zrelaksowane. Jestem wdzięczna za każdą lekcję, którą dzisiaj otrzymałam. Jestem wdzięczna za każdą lekcję, którą dzisiaj otrzymałam. Moje marzenia są ważne i osiągalne. Moje marzenia są ważne i osiągalne. Moje serce bije spokojnie i rytmicznie. Moje serce bije spokojnie i rytmicznie. Każda noc przynosi mi wytchnienie i regenerację. Każda noc przynosi mi wytchnienie i regenerację. Jutro będę patrzeć na świat z nową perspektywą. Jutro będę patrzeć na świat z nową perspektywą. Moje ciało zasługuje na regenerujący sen. Moje ciało zasługuje na regenerujący sen. Wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Wykorzystałam dzisiejszy dzień na naukę i wzrost. Wykorzystałam dzisiejszy dzień na naukę i wzrost. Moje myśli są teraz spokojne i ciche. Moje myśli są teraz spokojne i ciche. Moja wytrwałość i determinacja prowadzą mnie do sukcesu. Moja wytrwałość i determinacja prowadzą mnie do sukcesu. Oddalam niepokój i skupiam się na spokojnym śnie. Oddalam niepokój i skupiam się na spokojnym śnie. Poczuj, jak relaksuje się całe twoje ciało, od czubka głowy aż do palców u stóp. Poczuj, jak twoje łóżko otula cię do snu. Jesteś wdzięczna za wszystko, co cię dzisiaj spotkało, a jutro czeka cię kolejny piękny dzień twojego życia.
Twoje serce napełnia spokój i spełnienie. Dobranoc i do usłyszenia na jutrzejszych afirmacjach.